Roksana Węgiel pokazała się z nowym chłopakiem syna. Będzie z niej dobra macocha. Roksie właśnie skończyła 18 lat i z przytupem weszła w dorosłe życie. Piosenkarka zdradziła, że od kilku miesięcy jest w poważnym związku ze starszym od siebie mężczyzną, dla którego straciła głowę. Nikogo i niczego w życiu nie byłam tak pewna, jak tej relacji. Bardzo mnie wspiera i rozumie. Jest moją bezpieczną przystanią, do której zawsze chcę wracać, kiedy wzbierają fale show biznesu, wyznała Roksana w rozmowie z Plejadą. Jak się okazuje, 18-latce nie przeszkadza fakt, że jej wybranek planował ślub z aktorką Malwiną Dubowską, 25 litrów. Przecinek z którą ma trzyletniego syna. Nie mam i nie miałem żony, żadna sobie nie zasłużyła. Mam syna i jest absolutnym kotem. Najlepszy gość na świecie, poinformował Kevin. Roksana zapewne pozna dziecko chłopaka i co jakiś czas będzie się z nim widywać. Ale to dla niej żaden problem, bo ma dwóch młodszych braci, młodszy z nich ma niecałe 3 lata. Jak dotąd Kevin jest zachwycony tym, że nie jest już sam. Przygotował dla ukochanej balony i piękny bukiet kwiatów. Po czym pojechali celebrować ten piękny dzień.